Teraz turniej czterech skoczni. Kamil Stoch lepszy od Gregora Schlierenzauera. Polak wygrał kwalifikacje w Innsbrucku. Awans do jutrzejszego konkursu na Bergisel wyskakali Maciej Kot i Stefan Hula. Relacja Sebastiana Szczęsnego.
Już treningi pokazywały, że Kamil Stoch wyśmienicie czuje się na Bergisel, jednak prawdziwa bomba eksplodowała dopiero w kwalifikacjach. 126 metrów i Stoch okazał się najlepszy.
Ten skok był minimalnie z takim limitem do kierunku, poszedł troszkę za bardzo do przodu na samym progu, ale później już zrobiłem to, co umiem najlepiej, czyli cieszyłem się po prostu lotem.
W kwalifikacjach lwi pazur pokazał Kot, Maciej Kot, 119 metrów i wysokie 16 miejsce.
Trzy skoki były dobre, podejrzewam, że lepsze jak te przedwczorajsze w Garmisch i naprawdę skacze mi się tu dobrze.
Stefan Hula walczy o pozostanie w turnieju czterech skoczni. W końcu udało mu się awansować do konkursu, 115 metrów dało mu 38 miejsce. Jutro w pierwszej serii Stoch zmierzy się z Andreasem Koflerem, który nie pojawił się w kwalifikacjach. Jest więc okazja do rewanżu za Oberstdorf. Kot powalczy z Dawidem Unterbergerem, a na Stefana Hulę czeka Simon Ammann. Gregor Schlierenzauer w kwalifikacjach był czwarty, skoczył 126,5 metra, dalej od Stocha, ale miał niższe noty za styl i odjęte punkty za korzystne warunki. Piękny widok na Innsbruck mają skoczkowie zasiadający na belce startowej tu na Bergisel. My również mamy piękne perspektywy związane z jutrzejszym konkursem. Kamil Stoch, wygrywając kwalifikacje, pokazał, że jest na tym obiekcie w stanie pokonać każdego. Z Innsbrucku dla sportu Sebastian Szczęsny.